Siemka wszystkim, z tej strony Doxa, to jest pierwszy odcinek z naszej nowej serii Zagrajmy w Pokemon 3D. Okej, rozpocznijmy sobie nową grę. I zaczynajmy naszą przygodę. Witam, przepraszam, że czekasz. Witaj w świecie Pokemonów. Nazywam się Oak, chociaż często ludzie nazywają mnie profesorem Pokemon. Ten świat zamieszkiwany jest przez stworzenia zwane Pokemonami. Okej. Niektórzy traktują je jak przyjaciół, inni toczą z nimi walki Pokemon. Ale nie wiemy jeszcze wszystkiego o Pokemonach. Istnieje jeszcze wiele tajemnic do rozwiązania, dlatego zawodowo studiuję życie Pokemonów. Teraz powiedz, jak masz na imię. Okej. No i na początek widzimy, że mamy do wyboru skina. Ja wybiorę sobie tego. I wpisujemy nick. Tak masz na imię Dox. Tak jest. Dox, twoja własna legenda Pokemon właśnie się rozpoczyna. Świat marzeń i przygód z Pokemonami czeka, ruszaj więc. Dobra, spoko. Your room. No i jak widzicie, na początek znaleźliśmy się w swoim pokoju. Tutaj mamy tabliczkę, na której napisane jest sterowanie. Zobaczmy ją sobie. Jest. No i pokrótce mamy napisane, którymi klawiszami się poruszamy. Myślę, że jakoś damy radę. Tutaj widzimy komputer. Do you want to connect your game to the network to play with others? No i jeśli klikniemy yes, to po prostu możemy łączyć się z kumplami i grać przez multiplayer w Pokemony. Dobra, tutaj mamy radio. No i oczywiście telewizor. It's a TV, a Nintendo Wii is connected to it via Wi-Fi. Dobra, czyli możemy iść dalej. View house. Dobra. Czyli dowiedzieliśmy się, że profesor Elm nas szuka. Dobra, spoko. Zobaczmy sobie, jak się posługiwać tym telefonem. Aha, czyli żeby otworzyć telefon, musimy kliknąć Q. Dobra. No i tak to wygląda. Tutaj mamy telefon. I żeby wyjść, musimy nacisnąć klawisz E. No i jak widzimy, to jest po prostu odnowiona wersja tych klasycznych Pokemonów, które wychodziły na Game Boya. No i po prostu dodany jest tutaj tryb 3D. Grafika oczywiście się nie liczy w takiej grze. Dobra, wejdźmy sobie do profesora Oaka, znaczy do profesora Elma.
No i teraz za chwilkę wybierzemy sobie swojego pierwszego Pokemona. No dalej. Dobra. No i pierwszym Pokemonem jest Cyndaquil, czyli Pokemon ognisty. Na razie go nie wybieramy. Tutaj mamy Pokemona trawiastego, czyli Chiquitę. Dobra. No i Pokemona wodnego, czyli Totodile'a, którego sobie za chwilkę wybierzemy. Dobra, jest. No i mamy pierwszego Pokemona. Nazwijmy go Zbyszek. Tak po prostu. Dobra, okej. No i już widzimy naszego pierwszego Pokemona, czyli Zbyszka. No i jak widzicie, dostaliśmy Potiona, którego możemy używać, jeśli na przykład mamy walkę i nasz Pokemon ma mało punktów życia, to wtedy możemy użyć go i od razu pasek życia się powiększy. Dobra. A więc teraz ruszamy na naszą pierwszą walkę. I poekspimy sobie trochę naszego Zbyszka. Weźmy sobie w trawę. I mamy pierwszą walkę w naszej grze. Do ataku Zbyszek. Na początek będziemy używać tej pierwszej mocy, ponieważ będzie to pewniej, będzie pewniej trafiać w przeciwników. No i pięknie. Pierwszy przeciwnik pokonany. Comeback Zbyszek. Dobra. Pobuszujmy sobie dalej w tej trawie. No dalej. No i mamy kolejną walkę. Znowu z Skopinem. No ładnego damage'a ma ten nasz Totodile. Z tego co widzę.
No i ładnie. Dobra. Zobaczmy, co mamy w plecaku. Mamy jeszcze jednego potiona. Na razie nie był używany. Dobra. No i dalej sobie poekspimy naszego Totodile'a. A teraz mamy już innego Pokemona. Mam nadzieję, że sobie z nim poradzimy jakoś. A w sumie on ma drugi level, więc nie będzie problemu z tym. No i piknie. Jak widzicie, wbiliśmy szósty level. Dodało nam się troszkę nowych umiejętności. Dobra, spoko. Może dzisiaj jeszcze spróbujemy wbić do siódmego levela, jak się uda. No dalej, dajcie jakąś walkę. O, wreszcie się coś pojawiło. Teraz mamy Pidgey. Do ataku, Zbyszek. Ups, trochę HP nam pożarł. Okej, spoko. Kolejny przeciwnik pokonany. No i szukamy dalej. Co nam się teraz pojawi? Znowu Sentret. W sumie możemy spróbować użyć tej drugiej mocy. Może się jakoś uda. Chyba zrobił unik. Więc na razie zostaniemy jeszcze przy tej pierwszej mocy. Ech, wybrałem znowu tą samą. No i znowu chybiony.
Dobra, na szczęście my też... Przeciwnik teraz na szczęście nas też chybił. O, pięknie, krytyk. No i jeszcze może zrobimy kilka walk. No dalej, dalej. Coś za często się te Pokemony powtarzają, z tego co widzę. Ale często, jak widać, tamte Pokemony nas chybiają. No ciekawe, czy teraz będzie 7. level. Nie, chyba jeszcze nie. A nie, jednak jest. Czyli dostaliśmy już 7. level. Dobra. Wracaj, Zbyszek. No i zrobimy ostatnią walkę w tym odcinku. Teraz może pojawi nam się coś ciekawego. Nic nowego, ale zobaczmy. O, teraz ma 4. level ten Pidgey. Dobra. W sumie mogłem użyć potiona, ale to chyba następnym razem możemy go doładować. O, dostaliśmy aż 29 expa. Ładnie. No i już uciekamy z tej trawy. Doładujmy może naszego Zbyszka. No i HP mu przywróciliśmy całe. Dobra, to już by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zapraszam was do subskrybowania mojego kanału po więcej takich odcinków. No i trzymajcie się, na razie.